Tutaj też przyjeżdżałem wtedy i było bardzo fajnie, choć pamiętam już jak przez mgłę. Ale mówimy o mojej w sumie pierwszej, w zasadzie solowej, przynajmniej wokalnie płycie w muzyce klasycznej. Dla wszystkich, uważam, że to większość, cały czas niestety często jest aktualny numer. Dla wszystkich, którzy są hip-hopowcami, którzy pamiętają tamte czasy. Dla wszystkich, którzy nie, ale są ukrytym w mieście krzykiem, tu w Poznaniu. Są coś wywrzeszczą. Słuchajcie, Poznań, my tu zgasimy światło. Ale wy tu podnieście telefony, zapalniczki, latarki, co macie pod ręką. Wysoko i dużo światła dajcie nam. Cały Poznań, wszyscy. I wszystkie gardła z nami, wszyscy. Więcej, więcej, więcej! My, Ukryty w mieście krzyk, wszyscy. My,
Ukryty w mieście krzyk,
wszyscy. My, Ukryty w mieście krzyk, wszyscy. My.
Ludzie spoglądają na mnie z boku, różne rzeczy wnioskują z moich kroków. Ile tutaj stoi bloków wokół, kto dostrzeże w nas uczucia, kto spisze na protokół, a kto krzyknie rap to rewolucja roku.
Czytaj ciszę z moich oczu,
Nie opiszesz moich kroków.
Odejdziesz, a mikrofon
pójdzie ze mną do grobu. On jest moją bronią, to moja duma i honor.
Nie mam oprócz niego nikogo,
jest moją ikoną. Skoro nie rozumiesz rzeczy, które mnie bolą, to tylko mój hip-hop umie pojąć to wszystko. Sprawdź inny, sprawdź intro, potem sprawdź, co ludzie myślą. Nasz świat nie jest fikcją, wytłumacz im to. Marzy mi się czarny Lincoln, lecz jak go wyrwać wilkom? Rozumiem, czemu czasem chłopaki biorą piwko.
Ludzi poznasz, zanim nas zdążą poznać.
Biorą nas za przestępców, bo nie widzą w nas dobra. Nie ma problemu, to nie ma przyczyn czy uczuć. Przyczyny zawsze są, a uczuć nie ma bez zarzutu.
Nie znajdziesz sobie Bonda, Twardo stoisz na nogach,
nie stworzy cię Hollywood. chcą okraść cię z twoich nóg. Wszyscy nie chcą się oddać, nie wierzą w nasz interes, naszą muzykę, to wszystko co w nas szczere.
Rujnują nasze plany,
jesteśmy diabłami dla nich, biorą nas za nic, a w sumie też jesteśmy sami. Mój duch z buntu, to świat nas zmusza do buntu. Co chcesz od chłopaków, którzy ciągle siedzą na murku?
Jeśli nie zmieniasz nam gruntu,
nie podasz nam ręki. Kręci dym, anielski był i martwi prezydenci.
To z waszych rezydencji świat do tego nas popycha.
Tworzycie nasze wizerunki, lecz nasz problem was nie dotyka. My chcemy tylko naszą wolność, chcemy robić hip-hop i mieć spokojną przyszłość. Wszyscy my, ukryty w mieście krzyk, wszyscy my, ukryty w mieście krzyk, wszyscy my, ukryty w mieście krzyk, wszyscy my, ukryty w mieście krzyk.
Tylko taki świat pozwala nam istnieć, marzyć i myśleć.
Chociaż życia nie pokolorował Disney, choroba zniknie, połowa z nich chce na nas polować, ukraść nam życie, ukraść słowa.
Dla nich zdrada to plac zabaw.
Uwierzcie mi, my pamiętamy o swych wadach.
Nie mamy jeszcze nic,
a chcemy szczęście tego świata wreszcie żyć. My, ukryty w mieście krzyk, za siłę, którą chcemy w duszy mieć.
za lepsze życie, Ten świat kruszy mnie, kruszy mnie, swój wysiłek zdusić chce.
więc skurwysynem Chcę ten wyścig wygrać, tylko Bóg wie, jeśli jest, którą drogę wybrać.
Kroczyć drogą serca
i dla ludzi się poświęcać, dla tych ludzi,
którzy chcą twój sen kraść Wiesz,
i chcą nas bez nas. trudno by było żyć z hip-hopu, za naszą wolność, naszą muzykę, za pokój. Wszyscy
ukryty w mieście krzyk,
cały Poznań, Ukryty w mieście krzyk, wszyscy ze mną! Ukryty w mieście krzyk, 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 Ukryty w mieście krzyk.
Cały Poznań! Wszyscy! Poznań! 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 Jeszcze głośniej! Wszyscy teraz wy! My!
Ukryty w mieście krzyk, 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 Ukryty w mieście krzyk.
Teraz wy! Teraz wy! Teraz wy! Teraz wy! Teraz wy! Teraz wszyscy! Teraz wszyscy! Wszyscy! Teraz wszyscy! Teraz wszyscy! Teraz wszyscy! Dziękuję bardzo, Poznań!